Zbadam sprawę, kto zadzwonił na policję w tej sprawie, że przyjechała drogówka do mnie, bo to już jest drugi raz. Ta drogówka pojawia się nagle. Pierwszy telefon wykonam do Moniki, do pani Moniki z administracji, która pracuje na taśmie sądowej. Otóż to nie jest twórcza praca. To jest praca na taśmie po prostu. Tam nie ma żadnych nowości w dokumentach. Nowości się pojawiają, jak jakiś artykuł się pojawi, no to się muszą douczyć. Cały czas douczanie się nie swoich prawd, tak naprawdę. <laughs> Tak. I potem przyglądanie się, jak przechodzą przez te ręce przeróżne dokumenty, takie z sądów. Tam przechodzi też niesprawiedliwość, pamiętajcie. Tam cały czas przechodzi niesprawiedliwość. Tam nie ma sprawiedliwości. W osądzie nie ma sprawiedliwości. Więc jak coś wpadnie do osądu, to jest to automatycznie niesprawiedliwe połączenie, bo to jest połączenie poprzez rozdzielenie. <laughs> Widzicie? Ta instytucja służy po to, żeby karać, unieważniać osoby. Po to jest. <laughs> Więc dopóki my się unieważniamy, to będziemy mieć takie urzędy. Tak. A pomysł jest taki, widzicie, żeby usuwać pracowników z tego urzędu. A to będzie przy drugim telefonie. Dobra, to najpierw telefon z panią Moniką. Czy cokolwiek wie w temacie tych policjantów czwartkowych? W dniu, kiedy prezes przyjmuje interesantów.
Tak, słucham?
Dzień dobry, pani Rafał Stępniak.
Dzień dobry.
Pani Moniko, ja dzwonię w sprawie wczorajszej interwencji policji.
Tak, przy telefonie.
Czy ktoś od was może z administracji zadzwonił na policję w mojej sprawie?
Nie. Ja nawet nie miałam wiedzy, szczerze mówiąc, że pan...
W porządku, pani Moniko, czyli pani o tym nic nie wie. Dobra, to szukam dalej, jeszcze dział karny, ochrona mi została i biuro interesantów.
Nie.
Dobrze, w każdym razie, czy ja mogę w ogóle dostać takie pismo od was, kto wykonał takie połączenie, ewentualnie kto był zleceniodawcą?
Oj, nie, myślę, że nie. No ja nie mam takiej możliwości w ogóle odpowiadać na takie pytania.
Ale to jest, to i tak się dowiem.
To pan może do mnie zadzwonić, ja panu udzieliłam informacji. My tutaj oddział administracyjny nie zawiadomiliśmy policji.
Tak, w porządku, ale ja się pytam, jakbym na przykład takie pismo wysłał, to dostałem taką odpowiedź? Kto zlecił?
Jeżeli pan wyśle pismo i wniosek z zapytaniem, oczywiście zawiadomię, tak.
Kto zlecił, z jakiego numeru i kto był pomysłodawcą?
No a to nie, bo ja nie ustalę tego, no przecież ja nie będę dzwoniła po sądzie i pytała, kto dzwonił. Ja nie mam pojęcia, kto zawiadomił. Ja nie będę. Jeżeli to zrobiła ochrona, bo myślę, że może ten telefon wykonany był z ochrony, to niech ochrona panu odpowie. Ja panu jako sąd mogę odpowiedzieć.
Dobrze, dobrze. A jakie tam jest końcówka na ochronę?
156.
156. Dobra, to dziękuję pani bardzo.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
To biuro interesantów.
Sąd Rejonowy Jaworzno, proszę.
Dzień dobry pani, Rafał Stępniak.
Dzień dobry.
Ja chciałbym się dowiedzieć, bo wczoraj ktoś zadzwonił na policję w mojej sprawie. Chciałbym się dowiedzieć, kto to był z waszego sądu.
Ale ja panu takiej informacji nie podam, bo po pierwsze mnie w tym dniu tutaj na biurze obsługi interesanta nie było, po drugie ja takiej informacji w ogóle nie posiadam, także tego panu nie powiem.
No właśnie, bo...
To może ewentualnie proszę pytać na policji, skąd było ewentualnie doniesienie.
No nie, ja nie, dzwonię do was. Zbada pani dla mnie tę sprawę?
Na pewno dla pana nie zbadam tej sprawy, bo ja się nie zajmuję takimi rzeczami.
No jest pani biurem obsługi interesantów, a jestem zainteresowany.
Interesantem, interesantów. Nazwa wskazuje interes, który ma pan w sądzie.
No właśnie.
Doniesienie było do policji, więc pan ma interes w policji, nie w sądzie, więc ja panu na to nie odpowiem.
Nie, interes Nie, ja mam interes w sądzie, szukam osoby, która wykonała ten telefon sądu, więc mam interes sądu.
Proszę pana, może to był anonimowy donos. Poza tym bardzo bym prosiła o wyłączenie nagrywania, bo ja wiem, że pan nagrywa rozmowy.
Jak nie jesteście... Jesteście nie anonimowi, proszę panią, tylko jesteście sądem. To jak można nagle się stać anonimową osobą? U was to jest pracownik.
Proszę pana, a skąd pan wie, że to był pracownik?
Bo dostałem taką informację przez policję.
Może to była ochrona, która mi akurat Ale ja z panem nie będę na ten temat dyskutować. Czy ma pan jakąś sprawę do załatwienia? Bardzo proszę o sygnaturę akt, ja panu zaraz sprawdzę.
A z kim ja rozmawiam? Z kim rozmawiam?
Z panią, która tutaj jest na zastępstwie. Słucham pana.
Miło mi, a z nazwiska?
Panie.
Pani jest anonimowa teraz?
Proszę?
Czy pani jest teraz anonimowa?
Tak, jak pan. Bardzo proszę o podanie sygnatury sprawy.
Nie, ja się przedstawiłem, Rafał Stępniak.
Bardzo proszę o podanie sygnatury sprawy.
Czy jest pani anonimowa? Przecież ja się dowiem, kto tam siedzi.
Czy mogę prosić o podanie sygnatury sprawy? Czy ma pan jakąś sprawę do załatwienia w sądzie?
Czy może się pani...
Bardzo proszę o podanie sygnatury sprawy.
Chętnie, ale jeszcze nie wiem, z kim rozmawiam.
Bardzo proszę o podanie sygnatury sprawy.
Przecież wie pani o tym, że pani wylatuje z pracy za coś takiego?
Bardzo proszę o podanie sygnatury sprawy.
Poda mi... Przecież wie pani o tym, że pani wylatuje z pracy za coś takiego.
Proszę pana, pan dzwoni tu codziennie. Pan codziennie zadaje pytania, które nie mają w ogóle żadnego uzasadnienia, jeżeli chodzi o załatwienie spraw w sądzie.
No w tej chwili usuwam pracownika, który nie wykonuje poleceń.
Powoduje pan tym, że zajmuje linię. Nie da pan mi dojść do słowa, bo ja panu próbuję wytłumaczyć, że pan zajmuje linię, pytając się o rzeczy, których pan w sądzie nie załatwi, ponieważ nie dotyczą one spraw sądowych. I cały czas przez to ktoś, kto na przykład dzwoni w tym momencie, nie załatwi tej sprawy tutaj u nas w sądzie i nie dowie się o żadną informację, bo pan swoim działaniem im to utrudnia. Tak samo jeżeli chodzi o osoby, które stoją przed drzwiami przy biurze obsługi interesanta.
Czy ma pan jakąś sprawę w sądzie, w której mogłabym panu pomóc? Bardzo proszę o podanie sygnatury.
Powiedziałem pani od samego początku, jestem w temacie. Sprawa w sądzie. Ktoś z sądu wykonał telefon, pani się nie przedstawia.
Ale proszę pana, ja panu nie odpowiem na to pytanie, ponieważ nie wiem.
Kto ja? A kto ja?
Ja się anonimowymi donosami do sądu nie interesuję, więc bardzo proszę sobie zadzwonić na policję.
No, bo sama pani jest anonimowa, tak? A kto ja?
Skoro ktoś zadzwonił na policję i nie był to anonimowy donos, więc proszę sobie taką sprawę załatwić na policji, a nie w sądzie.
Kto ja? Proszę panią...
Sąd zajmuje się sprawami, które się toczą w sądzie.
Nie, ja chcę załatwić w sądzie.
W sądzie.
No właśnie, w sądzie. No właśnie, sprawa działa się w sądzie, ktoś wykonał telefon z sądu, a teraz rozmawiam z osobą anonimową.
Czy gdzie, to proszę o podanie sygnaturki sprawy. Dobrze, to proszę o sygnaturkę, skoro działa się w sądzie. Bardzo proszę.
To może ja zapytam, to może pani wykonała ten telefon?
Bardzo proszę o podanie sygnaturki akt.
Czy wykonała pani ten telefon? Może to pani, bo tak się pani nie chce przyznać.
Proszę pana, czy poda pan sygnaturę akt sprawy?
Proszę panią, ja dzwonię do sądu, do biura obsługi interesantów.
Tak.
Pani jest anonimowa, a ja się pytam.
Interesanta. Interesanta, osoby, która ma interes prawny. Proszę o podanie sygnatury sprawy.
No mam prawny interes. Mam prawny interes.
Albo ewentualnie bardzo proszę o podanie, nie wiem, może chce pan się dowiedzieć, jakie wnioski złożyć, jakie potrzebuje pan opłaty, numer konta.
Z kim ja rozmawiam?
Bardzo proszę, służę pomocą.
Z kim ja rozmawiam w ogóle?
Czy mogę pomóc panu w czymś?
Czy ja rozmawiam z osobą, która doniosła wczoraj na policję?
Bardzo proszę o podanie sygnatury.
Właśnie. Bardzo dobrze. Właśnie wyleciała pani z pracy. Mamy jednego pracownika mniej. Bo to nie jest profesjonalne zachowanie. Widzicie, będziemy eliminować pojedynczo pracowników. I teraz co? Wystarczy, że ja doniosę na takiego pracownika anonimowego. W sumie nawet nie wiem kogo. Widzicie? To jest taka sytuacja. Jak oni ci obrabiają w sądzie, to jest tylko imię, nazwisko. To oni się tam nie znają. Ja też nie znam tej pani. Więc patrzcie, jak łatwo usunąć kogoś ze stanowiska. Jak łatwo wsadzić kogoś do więzienia. Jak łatwo komuś dać karę. Nie widziałem, nie znam, a co mnie obchodzi, niech sobie popracuje gdzieś indziej. Widzicie, też mogę mieć takie podejście. Oni mają takie podejście. Oni nie muszą widzieć człowieka, żeby z nim robić co się chce. No to cóż, no mamy anonimową osobę. Jakby się przedstawiła, to może by było inaczej. Łatwiej dla niej. <laughs> Zaprezentowałaby się sądem, a tak to mamy anonimową osobę w sądzie. I kto wie, może i zadzwoniła na policję. To co, usuwamy kogoś z sądu powolutku? Bo załóżmy, gdybyśmy usunęli 5, ten sąd już praktycznie nie może wykonywać takich funkcji, bo oni muszą mieć tych pracowników skądś. Skąd oni wiedzą tych pracowników? Jak my im pracowników pousuwamy? Właśnie, czyli będzie mniej osądu, słuchajcie, mniej osądu, naprawdę. I ci ludzie nie będą zajmować się osądem, to też jest ważne, więc tak naprawdę robimy im przysługę. Usuwanie wszystkich pracowników sądu to jest przysługa tak naprawdę dla tych ludzi, bo oni nie będą się zajmować już osądem, unieważniać ludzi, unieważniać siebie przede wszystkim. Przestaną się unieważniać. To takie lekarstwo, można powiedzieć.
To zaczniemy leczyć. A wyleczenie polega na tym, że ten budynek pozostanie kiedyś tylko i wyłącznie do zwiedzania. Można sobie pozwiedzać, jak to dawniej kiedyś było w Królestwie. <laughs> Jak to wyglądało, że tak wszystko fajnie, profesjonalnie, ładnie, ojej, oj. I że się nikt nie zorientował. Tak. Jeszcze jest jedna kwestia w sprawie tego monologu, który pozwoliłem pani dokończyć, żebyście sobie go posłuchali, jak to Biuro Obsługi Interesantów traktuje zainteresowanych. Pamiętajcie, że ja to tam często dzwonię, owszem, bo ja mam interes w tym, żeby dzwonić. Ja nie dzwonię, bo byle co, tylko po to, żeby wam pokazać pewne rzeczy i też, żeby załatwiać swój interes, to wszystko. Ale przecież do takiego biura i do takich pracowników też dzwonią adwokaci. To adwokaci mniej dzwonią? <laughs> Właśnie. To ja jestem też takim adwokatem. Przecież ja też tak samo dzwonię jak ci adwokaci. Tylko ci adwokaci mają kilka spraw naraz. To oni muszą dzwonić nawet i częściej ode mnie. Ja mam tylko jedną sprawę. Ja, widzicie, jestem ten najgorszy się okazuje. Chyba że tam adwokaci w ogóle nie dzwonią. <laughs> Nie wiem, co oni robią. No muszą mieć jakiś kontakt przecież. Od czasu do czasu na pewno. Tak, fajny monolog, tak, taki wzmacniający negatywnie. Proszę mnie wysłuchać, żeby pan już więcej nie dzwonił, proszę pana. <laughs> Proszę już nie załatwiać swoich spraw w biurze obsługi interesantów, bo pan tu nic nie załatwi, proszę pana, bo od tego jest biuro interesantów, żeby nic nie załatwić właśnie. To jest taka brama, słuchajcie, albo cię przepuści dalej, albo ci nie przepuści. Albo ci rzuci słuchawkę, widzicie, taka brama, która ci od razu odepchnie. Widzisz? Ty tam gadasz do tej bramy, gadasz, gadasz, ona cię odpycha. Unieważnia, separuje cię właśnie. Rzucenie słuchawką to jest separacja, koniec kontaktu, słuchajcie. Telekomunikacja przestała zarabiać, przestała świadczyć usługi. Właśnie. Sąd przestał świadczyć usługi poprzez rzucenie słuchawką. <laughs> Właśnie. Pamiętajcie, jak się usunie takich pięciu pracowników, jak oni pościągają skądś tych nowych pięciu, tych nowych pięciu się dowie, dlaczego zniknęło tamtych pięciu. Skoro oni się zdecydują pracować, to oni też będą wiedzieli, że będą mieli ze mną do czynienia z takim usuwaczem, można powiedzieć, pracowników. Pytanie, który odważny będzie chciał pracować. No bo co, jak żyje, on pracuje, to ja sobie załatwiam z nim wszystko. Więc w pewnym momencie można sobie zastąpić takimi pracownikami, z którymi sobie po prostu załatwiasz sprawy. Zwyczajnie załatwiasz sprawy. Dzień dobry, czy mogę porozmawiać z prezesem? Tak, oczywiście. Dzisiaj przyjmuję od 10 do 12 w czwartki. Bardzo proszę, łączę już o. Taka była moja pierwsza rozmowa z prezesem. Tak to wyglądało. Ja zadzwoniłem do prezesa, momentalnie byłem połączony. Pani poszła jeszcze wcześniej zapytać, czy ma łączyć, nie? Czy prezes pewnie jest niezajęty. Wróciła, powiedziała tak, oczywiście łączę. <laughs> Połączyła. Właśnie tego nagrania jeszcze nie ma. Pierwszego nagrania z prezesem nie ma, ale będzie, będzie, będzie. Zobaczycie. Zobaczycie, czy prezes odłożył słuchawkę, czy nie. Właśnie to jest zagadka, słuchajcie. Zagadka dla was, czy prezes odłożył słuchawkę, czy ta rozmowa skończyła się taka, do widzenia, bardzo panu dziękuję, do widzenia, <laughs> panie prezesie. To mogę zadzwonić jeszcze kiedyś, tak, panie Rafale, bardzo proszę, bardzo proszę. Jeżeli mogłem czymś pomóc, to po to tu jestem. Właśnie.
Nie, chyba tak nie było. A może było, słuchajcie. Właśnie. Właśnie.
O mój Boże, rozmawialiśmy o tym, twoi rodzice i ja bardzo rozczarowani jesteśmy twoim zachowaniem. Nie? Nikt nie łyknie?